Prosimy o uwagę. Witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie w drugim dniu trzynastej edycji Lubelskich Spotkań Teatralnych Zwierciadła. Dominika Kulawczuk
I Krzysztof Kania.
Dziś przed nami zmagania aż siedmiu teatrów młodzieżowych z całego województwa, a to oznacza, że możemy się spodziewać wielu emocji i niesamowitych przeżyć. Szczególnie chcemy powitać uczniów pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Stanisława Staszica w Lublinie, ponieważ gościmy aż trzy grupy z tej szkoły. Brawa dla nich!
Pragniemy przypomnieć, że nasz festiwal ma formę konkursu, co oznacza, że wszystkie zespoły teatralne zostaną ocenione przez profesjonalne jury. W tym roku jurorami lubelskich spotkań teatralnych są pani Katarzyna Krzywicka, dyrektor Gminnego Centrum Kultury w Jabłonnej, animatorka kultury. Przez pięć lat współtworzyła Fundację Team Teatrikon, bierze także udział w tworzeniu i działalności Domu Kultury Narnia.
Pan Jerzy Turowicz, założyciel i dyrektor Akademii Teatralno-Wokalnej Jerzego Turowicza w Lublinie, absolwent krakowskiej P W S T, scenarzysta i reżyser. Posiada liczne nagrody i odznaczenia, w tym Srebrny Krzyż Zasług. Korzystając z okazji, chcielibyśmy przypomnieć o warsztatach w Akademii Teatralno-Wokalnej Jerzego Turowicza. Wszystkich chętnych zapraszamy o dziesiątej trzydzieści pod pokój nauczycielski, gdzie będą prowadzone zapisy.
Ksiądz Mariusz Lach, kolejny juror, salezjanin, doktor w Katedrze Dramatu i Teatru Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, scenarzysta i reżyser teatralny, twórca oraz dyrektor rozpoznawalnego w całej Polsce Teatru I T P, działającego przy Katolickim Uniwersytecie Lubelskim.
Oraz pan Mieczysław Wojtas, polonista i historyk sztuki, instruktor teatralny, artysta plastyk. Jest twórcą, kierownikiem i reżyserem znanego nie tylko w naszym regionie Teatru Panoptikum, który prowadzi w Młodzieżowym Domu Kultury pod Akacją.
Co więcej, w tegorocznych zwierciadłach powołane zostało również jury młodzieżowe. Przywitajmy
Karolinę Sikorę, uczennicę klasy maturalnej czwartego Liceum Ogólnokształcącego w Lublinie. Karolina interesuje się filozofią oraz dziennikarstwem. Od pod-, od podstawówki pasjonuje się sztuką, jednak od tej drugiej strony, widza. W teatrze pełni więc funkcję obserwatora.
Bartłomieja Brodawkę, aktora w, teatr- w Akademii Teatralno-Wokalnej Jerzego Turowicza w Lublinie. Wcześniej był członkiem grupy teatralnej Trupa, pracującej przy Młodzieżowym Domu Kultury w Lubartowie, a także Szkolnego Koła Teatralnego w drugim Liceum Ogólnokształcącym imienia Piotra Firleja w Lubartowie. Wraz z grupą teatralną zdobył pierwsze miejsce za spektakl pod tytułem Zimowy Pogrzeb. Został też wyróżniony pierwszą nagrodą aktorską podczas dwunastej edycji Zwierciadeł.
Dianę Grzeszek, uczennicę trzeciej klasy naszej szkoły. Jej przygoda ze zwierciadłami trwa już od trzech lat. To tutaj zadebiutowała w spektaklu z kolegami z Teatru Panoptikum. Stale uczestniczy w zajęciach teatralnych w Akademii Teatralno-Wokalnej Jerzego Turowicza. I jeszcze Diana obchodzi dzisiaj urodziny. I korzystając z okazji, chcielibyśmy Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia. Wszystkiego najlepszego.
Zwierciadła nie odbyłyby się, gdyby nie pomoc Urzędu Miasta, z którego dostaliśmy dofinansowanie z projektu Witkacy.
W każdym konkursie powinny znaleźć się nagrody. Nie może być inaczej na zwierciadłach. W tym roku zwycięzcy otrzymają statuetkę Zwierciadło, stypendium w Akademii Teatralno-Wokalnej Jerzego Turowicza, upominki ufundowane przez Kuratorium Oświaty w Lublinie, talony Empiku dla grup teatralnych.
Oraz udział w finale ogólnopolskich spotkań teatralnych w Rzeszowie. Oprócz zmagań teatralnych z najlepszymi młodymi aktorami, zwycięzcy będą mieli zapewnione wyjątkowe warsztaty. Organizatorami ogólnopolskich spotkań teatralnych są Stowarzyszenie Polska Rada Przedsiębiorczości oraz Fundacja Team Teatrikon.
Sponsorami tegorocznej edycji Zwierciadeł są Akademia Teatralno-Wokalna Jerzego Turowicza, Wydawnictwo Archidiecezji Lubelskiej Gaudium, Agencja Reklamowa Modart, Agencja Reklamowa Mike, Wydruki Wielkoformatowe Arbor, Mika Reklama na mobilach, Wydawnictwo Macmillan, Stokrotka, Kawiarnia Cap Cap Cafe, Pracownia Florystyczna Sara, Lotto oraz Be Active.
Patronatem medialnym objęli nas T V P trzy Lublin, Radio Lublin, Radio Centrum, Radio R, Live Magazyn Lubelski, Kurier Lubelski oraz Dziennik Wschodni. Natomiast patre-, patron-, partnerami Zwierciadeł są w tym roku Centrum Kultury, Teatr imienia Juliusza Osterwy w Lublinie, Lublin Plaza oraz kawiarnia Szklarnia, w której odbywa się tegoroczny klub festiwalowy, do którego zapraszamy o godzinie osiemnastej.
Za obsługę oświetlenia i dźwięku, wzorem ubiegłych lat, odpowiada firma Proscenium pana Jarosława Rudnickiego, absolwenta naszej szkoły. Teraz nie pozostaje nam już nic innego, jak zaprosić Państwa do obejrzenia dzisiejszych występów festiwalowych.
Jako pierwsza wystąpi grupa Lorien i Przyjaciele z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Lublinie ze spektaklem Te trzy, z nich zaś największa jest miłość, do którego scenariusz stworzyła pani Ewa Połczyńska-Chmielnicka wraz z całą grupą. Zapraszamy do obejrzenia.
Powróćmy jak za dawnych lat, w zaczarowanych bajek świat. Miłością swoją piękną weź w me życie wnieś. Za siódmym morzem z dala stąd znajdziemy czarodziejski ląd. I szczęście da nam każda noc.
i każdy dzień. I w bajce to nie będzie cud, że księcia los z kopciuszkiem splótł, że nagle jakiś dobry duch obudził miłość w sercach dwóch. Powróćmy jak za dawnych lat w zaczarowanych bajek świat. Miłością swoją cudną baśń w me życie wnieść.
Daj spokój, stary.
Mówię ci, że przecież wtedy.
No da, uwaga, bo ci uwierzę.
Kobiety, kobiety, kobiety. Gdyby chociaż jedna chciała się we mnie prawdziwie zakochać. Boże, i żeby ona miała czerwoną sukienkę. Dziewczyna w czerwonej sukience. Ech, szkoda, że nie jestem Giuseppe Casanova.
Casanova, stary. Giuseppe Casanova, któremu tak zazdrościsz, nie był wcale bardzo bogaty, ani bardzo silny, a jego epoka znała wielu mężczyzn równie pięknych jak on. No, lub piękniejszych. Ale był grzeczny, tkliwy, rycerski i zawsze zdobywał kobiety. Więc, o ile chcesz tak jak on zdobywać serca kobiet, nie zrażaj się trudnościami. Musisz tylko jedno zmienić. Musisz być milszy.
Ach,
Czołem i graba, Casanowo.
a dajże spokój.
Ta, Casanova. Jak zimny drań może być Casanovą?
Zimny drań. A co ja poradzę, że jestem taki zimny drań?
Posłuchajcie tej piosenki i o litość błagam was. Rzewne tony, rzewne dźwięki wzruszą marmur, beton, głaz. Czy do wyciągniętej ręki wpadnie groszy złotych sto? Nie, nie zależy, bądźmy szczerzy, grunt by jakoś szło. Już taki jestem, zimny drań. I dobrze mi z tym, bez dwóch zdań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno. Już taki jestem, zimny drań.
Moja niania nad kołyską tak śpiewała mi co dzień, że zdobędę w życiu wszystko i odsunę wszystkich w cień. No i prawdy była blisko.